Hej, sokoły!
Cześć wszystkim! Hej, hej, hej,
Dobrze.
Cześć wszystkim, tutaj Julcia.
Hejka! I Pati.
Dzisiaj przychodzimy do Was znowu z vlogiem.
Czemu tak kolejny vlog?
Wychodź. Ale to po prostu tak samo istnie się dzieje.
Poza tym... Tak. I poza tym lubimy się w sumie dzielić tym, co robimy i tak dalej.
Naszym nudnym życiem.
Tak, naszym bardzo ciekawym życiem.
Ciężko mi. Tu stań. I mamy w planach teraz wyjść, coś zjeść, więc prawdopodobnie i na jakiś spacerek, więc po prostu pójdziemy, coś zjemy.
Na spacer.
Pewnie wieczorem się będziemy rozstawać. Jest godzina 15, dlatego że my wstałyśmy.
Tak. Jest godzina 15, my zaczynamy vloga.
My zaczynamy dzień dopiero, bo wstałyśmy dzisiaj o wpół do dwunastej, dlatego że ja teraz od tamtego tygodnia cały czas wstaję na 4:30 i jestem ledwo żywa.
Tak.
Julka zresztą też do szkoły, więc na 6.
No, do szkoły.
I musiałyśmy odejść. Pomysł był wstać o 9, ale niestety nam się to nie udało. Standardowo oglądałyśmy Miodowe Lata i ogarnęłyśmy się, nagrywałyśmy dla Was jeden film.
A to będzie niespodzianka, co to jest.
To będzie, myślę, fajny filmik. Myślę, że Wam się spodoba.
Ja też.
I teraz lecimy się ogarniać, więc do zobaczenia potem. Tylko nie mów nikomu, że dzisiaj nie wracam do domu. Niech zostanie to głęboko w morzu, więc wiesz co chcesz. Jestem już tak wkręcona w bajkę o nas, jakby romans wiecznie trwał. To jest ponad mój rozsądek, mimo tego jestem na... My już wychodzimy. Nie wiem, czy Julka będzie chciała ze mną iść, bo mam na głowie to, ale
Damy radę.
musimy.
A gdzie idziemy, to dowiecie się później.
Tak naprawdę same nie wiemy, gdzie idziemy i wyglądamy jak jedne wielkie dresy. Fajnie, co? Ale postawiłyśmy na wygodę.
Yes. Dzisiaj tak. Idziemy.
Pa, pa! Już się zaczyna, tylko wyszłyśmy z klatki i trójka dzieci spojrzałaś, a jeszcze szło dziecko z taką siekierą, więc w sumie ja mam różki jak diabełek. <laughs>
Bo jesteś diabełkiem. Boże, jakie wygląda.
Ale wiecie, to jest naprawdę bardzo fajny plus tej fryzury, bo zobaczcie, co się dzieje z Julką, a mi tylko tu wieje, tu wieje, to, a tu nie.
Bo mi lecą tak włosy.
Więc może wiatr mi nie jest straszny.
Ej, straszne, ja chyba sobie zrobię samuraja. Bo jak mam tak iść...
No, zrób sobie. Jesteśmy już na przystanku.
Czekamy na autobus, który nam odjechał sprzed nosa. Ale to jest norma.
Ale zaraz będzie następny.
Mnie w ogóle boli ząb.
Nieważne.
Bo pewnie nie wiecie, ale jestem teraz w trakcie robienia wszystkich zębów po kolei. I mam niestety jeden ząb leczony kanałowo. I wczoraj byłam u dentysty znowu. Jula była ze mną, bo ona jest zawsze ze mną.
Za tydzień będę.
Musi mnie wspierać. Ale może sobie przełożę dentystę. I miałam robione kanałowe w ogóle bez znieczulenia, gdzie ja wchodząc do dentysty zawsze brałam znieczulenia na wszystko. I aż wczoraj było tak dziwnie, no nie? Jak wyszłam i nie miałam w ogóle znieczulonej twarzy, nie
No. Mogę normalnie mówić i jeść już po godzinie, a nie po 4.
wiedziałam, o co chodzi. No i generalnie stwierdziłam, postawiłam sobie to teraz na pierwszy cel i stwierdziłam, że to wszystko zrobię, bo chcę wybielić zęby, chcę je naprawić wszystkie, bo zęby to jest nasza wizytówka. Pamiętajcie o tym.
Tak, czekasz na przystanku? Dobrze, czekaj. No bo wiesz, ja tylko strachliwa jestem. No, no, no. Wziąłeś kolegów z policji? Dobrze, dobrze. Nie, nic, nic, nic się nie stało. Jak było Patty, no bombowo było, no bo... No, no tak, tak. No, no, dobra, czekaj, czekaj, do papa. Ale czy tak zimno to...
Mi ręka latnie.
Ej, a nie. Biedronka? <laughs> Ej, to.
Nie znam cię?
Właśnie siedzę w Koście. Nie wiem, czy mnie słychać, bo tutaj jest strasznie głośno. Patty zamawia, a ja czekam, bo zajęłam nam miejsce. Życie w takim... Więc czekam, aż przyniesie nam jedzonko. Przyniesione?
Nie, będzie odbiór. Czekamy na jedzonko. Zamówiłyśmy. Miałyśmy w ogóle jechać do Vapiano, ale stwierdziłyśmy, że nie chce nam się tam iść.
Dalej.
Pić kawę i nie ma planeta, bo tańczy w ciemnościach. Boże, jeśli musisz, to zabierz obrazy i ześlij 1000 duchów. Mogę nawet umierać dwa razy i nosić stygmaty, nie tykaj mi słuchu. Dziś znowu nie mogę zasnąć, ale nie ma się w sumie co żalić. Pisanie przychodzi tak łatwo, jest późno i słychać, jak biją zegary. Pisanie przychodzi za łatwo, chyba coś tutaj wisi w powietrzu. Myślami już nie mam niedawno, bo dawno już jestem w innym miejscu. Dzisiaj chyba się czuję już lepiej, chyba czuję się lepiej niż wczoraj. Kosmos daje mi tą siłę, boską siłę dają słowa.
Fuchsia lights and suffer death 10,000.
Jesteśmy właśnie w Zarze, w Złotych Tarasach, chciałam powiedzieć.
W domach centrum.
W domach centrum, w tych domach. Sobie do przymierzenia taką piękną koszulę. I ma taki mega fajny materiał, bo jest taka grubsza. Julka sobie wzięła spodnie.
I jedne, które mam na sobie.
Weź się pokaż. Takie piękne i są za 7 dych, więc w ogóle masakra.
I jeszcze mam jedno na sobie.
Jeszcze ma jedne na sobie, dokładnie. Takie zwykłe, klasyczne.
Takie. Właśnie nie wiem, czy...
No i mierzymy dalej.
Baby, I got me. Only friend I need, playing on my team is someone like me. Baby, no way. Watch me while I do my thing.
Pod domem. <laughs>
To jest nasz pałac.
Zaparkowałyśmy nasz samochód.
A to jest nasz ochroniarz.
<laughs>
Patrz.
I mamy ochroniarza.
Już.
Się żegnamy z wami i ja idę w swoją stronę, a Julcia idę w...
To stój, bo ja idę tam, a ty mnie prowadzisz do siebie. Specjalnie to robisz.
Idzie?
Stój, stój.
Nie, no bo tam my już
Musimy się ze sobą pożegnać i z wami również.
dokładnie lecimy, bo ludzie się patrzą.
Tak, mamy nadzieję, że miło wam się oglądało. Pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcji kanału i buziaki!